Dzisiaj chciałbym podzielić się z wami słowem na temat, jak pokonać burzę w naszym życiu. Temat może nie jest jakoś specjalnie wyszukany i niektórzy z was być może będą mieli takie odczucie, że mówimy o pokonaniu burz. No przecież to jest takie typowe kazanie, pokonać burzę. Wszyscy znamy kazanie o burzach. Ale bardzo bym was prosił, abyście mnie nie wyłączyli w tym momencie. Dlatego, że mam wam do zakomunikowania dzisiaj, wierzę w to, jedne z większych prawd życia, jakie będziecie mogli usłyszeć, które jestem przekonany, że jeśli zastosujecie i zastosujemy je wszyscy, będą dla was wielkim błogosławieństwem i dla nas. I ludzie, którzy będą w naszym życiu i my sami będziemy mogli nie tylko być zbudowani, ale będziemy w rzeczywistości mogli pokonać te burze, które każdy z nas będzie doświadczał. Czy ktoś z was doświadcza jakiejś burze? Czasami? Non-stop. Niektórzy są non-stop w burzy. Okay. Wiecie, kiedy mówimy słowo burza, burza w zasadzie nie kojarzy nam się z czymś przyjemnym. Wiecie, kiedy obserwujemy morze i my, którzy mieszkamy tu nad morzem, czasami mamy okazję pojechać jesienią albo zimą, kiedy jest ten okres taki burzowy, wtedy widzimy i podziwiamy te piękne fale. I to jest takie wspaniałe. Ale zupełnie inaczej jest, kiedy człowiek w tym czasie nie jest na molo albo w miejscu, w którym może bezpiecznie obserwować, ale jesteś w zupełnie innym miejscu, jesteś na samym środku tej burzy, gdy jesteś w centrum tej burzy, gdy jesteś na statku, gdy musisz płynąć, gdy musisz coś zrobić. My mamy tutaj, oglądają nas marynarze, ale też mamy wśród nas marynarza. Jestem przekonany, że burza to nie jest nic przyjemnego dla kogoś, kto prowadzi statek, dobrze? Burza to nie jest nic przyjemnego. Lepiej jest prowadzić statek chyba, gdy jest normalna pogoda, tak? Czyli gdy jest łagodnie. Tak przynajmniej mi się wydaje. Wiecie, ja nie jestem ani wielkim marynarzem, ani biologiem, ale tak sobie wyobrażam to. I wiecie, kiedy myślimy o burzy życia, każdy człowiek w pewien sposób od czasu do czasu przeżywa różnego rodzaju burze. One dla nas mają znamiona konfliktu, mają dla nas znamiona one często pewnego rodzaju kryzysu w życiu. I możemy nawet nie nazywać tego bezpośrednio jakąś burzą, ale tak naprawdę chodzi tutaj o życiowe wstrząsy, o rzeczy, z którymi się zmagamy i z którymi jakby gdzieś e, ciągle jesteśmy w jakimś pewnym konflikcie. Życie samo w sobie jest pewnego rodzaju konfliktem. Widzisz, kiedy budzisz się rano, pierwszą rzecz, którą musisz zrobić, to jest pokonać e, grawitację. Wiecie, już samo słowo, trzeba wstać. Tak? Już trzeba wstać, więc to już samo w sobie jest pewnego rodzaju walką, dla niektórych większą, dla niektórych mniejszą. Niektórzy wstają prawą, niektórzy lewą, w zależności od tego, z której strony łóżka śpisz.
Ale w rzeczywistości tak jest, że życie samo w sobie niesie bardzo wiele tak zwanego konfliktu i niesie w sobie pewnego rodzaju burzę, która jest zapisana w życie. Pierwsza burza, na którą chciałbym, żebyśmy spojrzeli, to jest burza Jonasza. Jakaż to fascynująca historia. Wiecie, tak naprawdę Jonasz to jest prorok Jonasz. Prorok Jonasz nie chciał iść do Niniwy. Wiecie, to było za czasów króla Jeroboama. Było kilku tych Jeroboamów, więc nie chcę, abyście wchodzili. To, to tylko jest dla tych, którzy są koneserami. Ale to był czas za króla Jeroboama, gdzie tak naprawdę ten król czynił zło w oczach Pana. Było tak źle, jak tylko źle być mogło i w tym czasie Jonasz był prorokiem. Co to oznaczało być w tym czasie prorokiem? Oznaczało to, że cokolwiek człowiek mówi, to i tak nie dociera. Oznacza, że cokolwiek człowiek mówi, to tak naprawdę wszystko i tak jest źle. Było tak źle w kraju, że nie było żadnej sprawiedliwości za tego króla. Wszystko szło źle. To jest troszeczkę tak, jakbyśmy mogli powiedzieć, prorok Jonasz trafił do takiego kraju, w którym ewangelizacja była czymś bardzo trudnym. Prorok Jonasz trafił do takiego kraju, gdzie była wielka przeciwność, sprzeciw przeciwko temu, co on mówił jako słowa od Boga. Wiecie, czasami wydaje mi się, albo wydawało mi się, że to Polska jest takim krajem. Ale dzisiaj już wiem, że tak nie jest. W tamtym czasie naprawdę było ciężko. Więc kiedy prorok Jonasz dowiedział się, że ma pójść tam do Niniwy, aby głosić do nich słowo, on już po prostu nie chciał. On nawet nie chciał, żeby ci ludzie się nawrócili. Widział, jakie zło popełniali, więc pomyślał sobie tak, jeśli oni się jeszcze nawrócą, to już w ogóle będzie źle. To jest straszliwa niesprawiedliwość. Ja tam nie idę. Niech ich wszystko pochłonie. Niech ich piekło pochłonie. I chciał uciec. Bóg mówi, idź, niech się nawrócą. Idź do nich i głoś do nich słowo. On mówi, nie, ja nie chcę tam iść. Wiecie, było to na nim obciążenie. Więc nawet zapłacił za to, żeby popłynąć zupełnie w inną stronę. To jest bardzo ciekawe. I przytrafiła się burza. Bardzo interesującą rzeczą jest to, że on był w takiej depresji, w takim załamaniu. Był tak pogrążony. Wiecie, kiedy człowiek robi źle, sam się źle z tym czuje. Ktoś z was był kiedyś w takim miejscu? Robisz źle i sam się z tym źle czujesz. Wiecie, człowiek czasami może dojść do takiego miejsca, gdzie jest w takim, w takim zmęczeniu już sobą. I on był już tak załamany, widzi tą burzę, zszedł na sam dół tego statku i zasnął. Chyba z powodu depresji. Normalnie człowiek nie śpi, jak się denerwuje, ale on już chyba wymodlił od Boga, żeby zasnąć. I zasnął twardym snem. Już tak zmęczony. Przyszedł do niego kapitan.
I mówi, wszyscy tu się modlą, tylko ty się nie modlisz. Byś się pomodlił, być może twój Bóg zadziała. Każdy z nas ma swojego Boga i każdy z nas robi co może, a ty tak jakby ci nie zależało. No i on wtedy mówi, no wiecie, no, problem jest taki, że to o mnie chodzi i że to przeze mnie to wszystko jest. To co mamy zrobić? To może się pomodlimy razem. Ach, mówi, nic nie pomoże. Nic nie pomoże. Jedyne co, jak chcecie się uratować, to jest tylko jeden sposób. Wyrzućcie mnie. Oni próbowali go też uratować, wiecie, to byli dobrzy ludzie. Oni mówią, to my się pomodlimy, jakoś będziemy wiosłowali. Ale kiedy oni wiosłowali, tym gorzej to szło. I w końcu zdecydowali, no nie da rady, trzeba chłopa wyrzucić. No i po proroku. I w momencie, kiedy wyrzucili go za burtę, burza ucichła. Wiecie, to jest przykład burzy w życiu, która jest spowodowana tym, co człowiek sam zrobił. To jest rodzaj burzy, której nie da się pokonać inaczej, jak upamiętaniem. To jest burza w życiu, która jest wynikiem nieposłuszeństwa. Wiecie, są różne burze w życiu. Ta akurat była wynikiem nieposłuszeństwa. Wiecie, czasami myślimy o burzy w taki sposób może biblijny, ale wiecie, burze są różne. Człowiek podejmuje różne decyzje z powodu różnych rzeczy. Na przykład, czujesz w środku, że nie powinieneś gdzieś pójść, ale poszedłeś tam. Poszedłeś tam, no i jest problem, bo tam byłeś. Czasami powinieneś gdzieś pójść i nie pójdziesz. I jest problem, bo nie poszedłeś. Czasami mogą być to sytuacje, że masz przekonanie, że nie powinieneś kupować tego samochodu, ale przecież potrzebujesz samochodu. I to jest fajny samochód. Więc kupujesz ten samochód i się okazuje, że to, co utargowałeś na tym samochodzie, trzeba wrzucić w naprawy tego samochodu. Wiecie, w pewnym sensie burze w życiu, niektórzy ludzie żyją tak, że tak naprawdę nie potrzebują wcale nawet do końca diabła, żeby próbował zniszczyć ich życie. Wystarczy tylko, że są nieposłuszni i robią rzeczy, które są wbrew temu, co mówi Słowo Boże. Nie ma co mówić. Burze życia przychodzą. I wiecie, ta burza jest interesująca, bo ta burza to nie był diabeł. Ta burza to był Bóg. Ktoś może powiedzieć i zadać słuszne pytanie. Czy miłosierny, kochający Bóg ześle burzę na moje życie?
Tak. Ześlę. Nie po to, żeby cię zabić, po to, żeby cię zatrzymać. Nie będziesz mógł przejść przez to. Nie będziesz mógł po prostu sobie poradzić z tym. Nie dasz rady. Będziesz musiał albo żyć w porażce, albo się upamiętać i powiedzieć: dobrze, w porządku, jednak zmienię się. Wiecie, nie chcę czytać dalej tej historii, ona jest fascynująca, zachęcam was, żebyście ją poczytali w domu. Ale to jest pierwsza burza. To jest burza, która może przyjść na twoje życie z powodu tego, że jesteś nieposłuszny i robisz coś, co jest wbrew Bogu. Jest wiele rzeczy, które dzisiaj ludzie robią, które są wbrew Bogu i zawsze robili je. Ale wiecie, jeden problem jest wtedy, kiedy człowiek ma burzę, a drugi problem jest wtedy, kiedy nie wie, co ma z nią zrobić. Bo kiedy mam burzę w życiu, to czasami próbuję walczyć z tą burzą, czasami próbuję jakoś ją przetrwać. Tymczasem nie da się rzeczy czasami zwalczyć i nie da się czasami rzeczy przetrwać, trzeba się po prostu upamiętać. Niektóre rzeczy w życiu, które przechodzimy, musimy stanąć naprzeciwko siebie w lustrze i powiedzieć sobie: hej, czas na ciebie. I zawrócić w drugą stronę. Dlatego, że gdzieś w środku wiemy, co jest nie tak. Kolejna burza, którą chciałbym, żebyście, na którą chciałbym, żebyście zwrócili uwagę, to jest burza uczniów, przez którą przechodzili uczniowie Jezusa. To jest burza opisana w Ewangelii Marka w czwartym rozdziale, w wersecie trzydziestym piątym do czterdziestego. I rzekł do nich owego dnia, gdy nastał wieczór: przeprawmy się na drugą stronę. Jezus powiedział do nich. Opuścili więc lud i wzięli go z sobą tak, jak był, w łodzi, a inne łodzie towarzyszyły mu. I zerwała się gwałtowna burza, a fale wdzierały się do łodzi, tak iż łódź się wypełniała. A on był w tylnej części łodzi i spał na węzgłowiu. Budząc go więc, wiecie, mamy kolejną osobę, która śpi. Budzą go więc i mówią do niego: nauczycielu, nic cię to nie obchodzi, że giniemy? I obudziwszy się, zgromił wicher i rzekł do morza: umilknij, ucisz się. I ustał wicher i nastała wielka cisza. I rzekł do nich: czemu jesteście tacy bojaźliwi? Jakże to, jeszcze wiary nie macie? Wiecie, burza, którą tutaj widzimy, jest zupełnie inną burzą. To jest burza, która przychodzi na życie człowieka, który jest w woli Bożej. Wiecie, człowiek może być w woli Bożej i robić dokładnie to, co Bóg chce, aby robił. I burza przyjdzie na twoje życie. Ale reakcja i pokonanie tej burzy ma zupełnie inną historię tutaj i w zupełnie inny sposób podchodzimy do tego. Tą burzę Jezus ucisza autorytetem i słowem. To jest burza, przeciwko której mówisz słowa, ucisz się.
To jest burza, przeciwko której stajesz i masz prawo, bo stoisz w autorytecie woli Bożej i Jego słowa, aby powiedzieć: musisz odejść z mojego życia. Jestem w woli Bożej i musisz się uciszyć. I z powodu tego, że ja jestem w woli Bożej i mam Słowo Boże, które jest we mnie, mam prawo uciszyć tą burzę. Różne mogą być te burze, tego typu. Choroba może być taką burzą. Mogą być sytuacje w rodzinie, gdzie tak naprawdę nie wiadomo czemu coś się dzieje. I wiesz, że tak naprawdę idziecie za Panem i idziecie za Nim, ale macie burzę. Możecie mieć burzę w swoim małżeństwie, burzę w swojej sytuacji z dziećmi, różnego rodzaju sytuacje, ataki, które są na nasze życie, gdzie mimo wszystko ty idziesz za Panem. Wiecie, czasami nam się wydaje, że pójście za Bogiem ominie, da nam możliwość omijania wszelkiego rodzaju problemów. Tymczasem tak naprawdę, kiedy idziesz za Panem, burze mogą przyjść. Wiecie, zupełnie inaczej pokonuje się burzę, która jest wynikiem ataku, a zupełnie inaczej pokonuje się burzę, która jest wynikiem mojego nieposłuszeństwa. Kiedy jest nieposłuszeństwo, potrzebne jest upamiętanie. Kiedy jest atak, potrzebujesz ruszyć ze słowem do przodu i powiedzieć: stoję przeciwko tobie. Nie będziesz zabierał mojego domu, nie będziesz zabierał moich dzieci, nie będziesz zabierał mi zdrowia, nie zabierzesz mi tego wszystkiego, co należy do mnie. Cokolwiek Bóg zaplanował, to wypełnię w imieniu Jezusa. Powiedzmy razem autorytet. To jest burza, którą pokonujesz autorytetem. W tym momencie tak bardzo jest istotne, abyś go miał i abyś chodził w nim. Bardzo jest istotne, abyś trwał przy Panu i abyś żył tym, co On powiedział. Aby Słowo Jego było naprawdę w tobie. Bo w momencie, kiedy Słowo jest w tobie, ty to Słowo wydobędziesz z siebie. Ono wyjdzie z ciebie. Będziesz mówił do tego Słowa. Ono wyjdzie z ciebie. I powiesz, stoję przeciwko temu. Jest trzecia burza. Bardzo interesująca. To jest burza, w której znalazł się apostoł Paweł, gdy płynął statkiem. Spójrzmy. Dzieje apostolskie dwadzieścia siedem. A że stracono wiele czasu, werset dziewiąty. I żegluga była już niebezpieczna, bo i okres postu już przeminął, ostrzegał ich Paweł, mówiąc: mężowie, przewiduję, że dalsza żegluga będzie związana z niebezpieczeństwem i z wielką szkodą nie tylko dla towaru i statku, ale i dla naszego życia. Lecz setnik zważał raczej na sternika i właściciela statku niż na to, co Paweł mówił.
Ponieważ zaś przystań nie nadawała się do przezimowania, większość uradziła, by wyruszyć stąd w drogę i dostać się jakoś do Feniksu, przystani na Krecie, otwartej na południowo-zachodnią i północno-zachodnią stronę, i tam przezimować. Gdy więc powiał wiatr z południa, sądząc, że zamiar doprowadzą do skutku, podnieśli kotwicę i płynęli wzdłuż wybrzeży Krety. Lecz wkrótce zerwał się od strony lądu huraganowy wiatr, zwany Eurakylon. Gdy zaś okręt został porwany i nie mógł sprostać wichrowi, puściliśmy go z wiatrem i pozostaw- pozwoliliśmy się unosić. Cóż za sytuacja. Pędząc pod osłoną wy- wysepki zwanej Klauda, zdołaliśmy z trudem zabezpieczyć łódź ratunkową, a gdy ją wciągnęli na pokład, zabrali się do opasania statku linami. Potem w obawie, żeby nie wpaść na mielizny Sytry, zrzucili pływającą kotwicę i tak ich niosło. Nazajutrz, gdy nas gwałtownie napierała burza, zaczęto wy- wyrzucać ładunek, a dnia trzeciego wyrzucili własnymi rękami osprzęt statku. Gdy zaś sprzed, przez wiele dni nie ukazało się ani słońce, ani gwiazdy, a burza szalała nie z mniejszą siłą, wszelka nadzieja ocalenia zaczęła w końcu znikać. A gdy już długo bez posiłku byli, wtedy Paweł stanął pośród nich i rzekł: trzeba było, mężowie, posłuchać mnie i nie odpływać z Krety i oszczędzić sobie niebezpieczeństwa i szkody. Lecz mimo obecnego położenia wzywam was, abyście byli dobrej myśli, bo nikt z was nie zginie, tylko statek. Albowiem tej nocy stanął przy mnie anioł tego Boga, do którego należę i któremu cześć oddaję, i rzekł: nie bój się, Pawle, przed cesarzem stanąć musisz i oto darował ci Bóg wszystkich, którzy płyną z tobą. Przeto bądźcie dobrej myśli, mężowie, ufam bowiem Bogu, że tak będzie, jak mi powiedziano. Będziemy wyrzuceni na jakąś wyspę. I tak też się stało. To jest inna burza. Muszę powiedzieć wam, że to jest wynik bardzo ciekawy, bardzo ciekawej sytuacji. To jest troszeczkę tak, czy ktoś z was kiedyś był, pływał na statku takim kruzem, gdzie dopływa się na, na jeden dzień do jakiejś miejscowości i później nocą płyniesz i dopływasz znowu. Masz taką całą podróż wykupioną, kilka miejscowości w parę dni. Ktoś z was był na takiej wycieczce? Jedna osoba, okej. Dwie osoby, kilka osób. To jest ciekawe. Apostoł Paweł zapłacił za całą taką podróż. Inaczej mówiąc, był związany już z tą ekipą, nie mógł ich zostawić. Był związany, musiał przepłynąć razem z nimi i w związku z tym dlatego właśnie pozostał przez cały czas. Ale oni byli nieposłuszni. I z powodu nieposłuszeństwa, gdyż apostoł Paweł mówi, uważam, że to jest niewłaściwe, że powinniśmy płynąć. Oni nie słuchali go i powiedzieli, to nie jest ważne, co ty mówisz, ważniejszy jest dla nas nasz interes, w związku z tym popłyniemy i tak. I w tym momencie przyszła burza. Apostoł Paweł był na tym statku i cierpiał z powodu ich nieposłuszeństwa. To jest burza, w której człowiek się może znaleźć nie z tego powodu, że był sam nieposłuszny, ani nie z tego powodu, że był atak, ale z powodu tego, że ktoś był nieposłuszny. I wiecie, czasami jest tak, że w naszym życiu możemy przechodzić burzę nie dlatego, że ty sam coś zrobiłeś, ale dlatego, że jesteś związany z kimś, kto jest nieposłuszny i robi coś źle. Kto z was lubi takie burze? To są jedne z najgorszych burzy, jakie mogą nam się w życiu przytrafić. To są burze, w których tak naprawdę czujemy się całkowicie niewinni i czujemy, że co nas pokarało, że myśmy się w to wplątali. I tak naprawdę musimy w tym być i siedzieć w tym, bo już jest bilet wykupiony, albo małżeństwo zostało już zawarte i już jesteśmy związani. Wiecie, to nie jest prawdą, że w życiu burze wszystkie, które są, są tylko na zewnątrz, jakby z winy sytuacji tylko. Ale czasami ludzie, z którymi jesteśmy związani, powodują, że możemy cierpieć. Apostoł Paweł modlił się do Boga i Bóg powiedział do niego tak. Pawle, nie martw się, przeżyjesz. I powiedz ludziom, że oni też przeżyją. Będziesz się o nich modlił i oni przeżyją i ty też przeżyjesz. To jest burza, którą pokonujesz przez łaskę. Przyjmujesz łaskę, żeby ją przetrwać. To nie jest burza, której możesz pokonać. To nie jest burza, do której możesz powiedzieć. To jest burza, w której przyjmujesz łaskę i mówisz: Panie, wszystko wokół mnie wichruje. Wszystko wokół mnie jest zburzone. Wszystko wokół mnie jest niszczone. Ale ja przejdę przez to. Posłuchajcie mnie. Klucz w życiu jest w tym, żebyś wiedział, jaką burzę przechodzisz. Jeden z problemów życia, którą widziałem i widzę wielokrotnie, to jest to, że ludzie mylą burzę w życiu i przyciskają nie te guziki, które trzeba, do niewłaściwej burzy. Widziałem wierzących, którzy byli nieposłuszni i z powodu przekleństwa, w którym się znaleźli, mówili do tego przekleństwa: w imieniu Jezusa wyrzucam ciebie. Nie działało. Nie zadziała. Bo musi się upamiętać ten człowiek. I musi powiedzieć: źle zrobiłem. To jest nie w porządku. Musi przyjść do Boga i powiedzieć: to przeze mnie. To nie jest z powodu diabła. To z powodu tego, co ja zrobiłem.
Ale może też się tak zdarzyć, że jesteś w woli Bożej. I kiedy jesteś w woli Bożej, zamiast mówić do burzy, niektórzy mówią, być może to przeze mnie. Czują się winni całe życie, więc mówią, to chyba przeze mnie to wszystko tak jest. Więc zamiast mówić do burzy, to szukają Jezusa. Jezu, pomóż mi. Co ja mam teraz zrobić? Nie znają zupełnie swojego autorytetu. Nie wiedzą, co mają zrobić, nie wiedzą, co mają w ustach, nie wiedzą, co mają w swoim sercu. Nie potrafią mówić do swojej burzy. A czasami, kiedy są związani z kimś, w jakiejś relacji przymierza, bądź też w pracy, bądź też w sytuacjach życiowych, w których się znajdujemy i są w burzy dani ludzie. Próbują mówić do tej burzy albo upamiętać się. Tymczasem tak naprawdę trzeba przyjąć łaskę, żeby ją przejść. Dlatego dzisiaj pomyślałem sobie, bez względu na to, jaką burzę przechodzisz i jakie będziesz przechodził, najważniejsza rzecz jest, abyś wiedział, jaka ona jest i skąd pochodzi.